Jeżeli firma chce się rozwijać, chce budować świadomość własnej marki na rynku, chce budować własną rozpoznawalność i własną tożsamość na rynku, musi inwestować czy angażować się w rozwój indywidualnych, oryginalnych, autorskich programów, produktów, czy to mebli, czy innych produktów na rynku, które zróżnicują jego ofertę od oferty konkurentów. Każda firma musi sobie odpowiedzieć, odpowiedzieć sama na to pytanie, musi znaleźć własną drogę, ale na pewno w przyszłości inwestycja w dobry design, dobre wzornictwo i w rozpoznawalność produktów zwróci się z nawiązką.